Dzisiaj wieczorem w Polsacie o dwudziestej Epoka Lodowcowa trzy, Era Dinozaurów. Maniek, Sid i Diego trafiają do tajemniczej krainy zamieszkałej przez wielkie gady, a o dwudziestej drugiej pięć Świat w płomieniach. Biały Dom staje się celem ataku terrorystów. Na szczęście jest tam policjant John Cale.
Informacje są potężną siłą, która kształtuje świat.
Dosłownie przed chwilą strażacy wydobyli spod gruzów żywą kobietę.
Żeby rzetelnie informować ludzi, trzeba to zrozumieć.
Dorota Gawryluk, witam Państwa. Zaczynamy wydarzenia.
Mamy odwagę dążyć do prawdy.
Mówiliście, że zrobicie jedno, a zrobiliście drugie. To nie na tym polega konsekwencja.
Szanując każdą stronę.
Wyborca ma prawo wiedzieć, co reprezentuje ktoś, kto chce iść do władzy.
Jak bardzo w ogóle dla polityków jest ważne, co będzie za dwadzieścia lat?
Każdą opinię.
Mnóstwo zarzutów. To jest wasz pomysł. Proszę o odpowiedź.
Od piętnastu lat pomagamy zrozumieć wydarzenia, które wzbudzają emocje, wpływają na nasze myśli i dotykają naszych serc.
Nie możemy zapomnieć o tej tragedii.
To się wszystko tutaj dzieje na miejscu.
Żaden człowiek nie ucierpiał.
Polsat News. Zawsze w centrum wydarzeń.
Największy konkurs umiejętności zawodowych w Europie po raz pierwszy w Polsce. Euroskills Gdańsk dwa tysiące dwadzieścia trzy to trzy dni widowiskowej rywalizacji, trzydzieści dwa europejskie państwa, sześćset zawodników, ponad czterdzieści konkurencji, konferencje i strefy Try a Skill. Bądź częścią Euroskills Gdańsk dwa tysiące dwadzieścia trzy. Projekt współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Ty nie chodzisz spać, a ja się boję.
Chodźże, chodźże.
Tylko mnie poproś do tańca, dopóki młoda godzina pożółknie zegara tarcza.
Tego lata jabłonkujemy, koncertujemy, radościujemy. Chodźże z nami na swawolę.
Ta płyta chociaż już zdarta.
Przybywajcie na festiwal Jabłonki Swawole.
R T V Euro A G D. Zmywarka za czterdzieści siedem złotych miesięcznie? Tak, bo teraz nawet czterdzieści raty zero procent na cały asortyment. Zmywarka Bosch za czterdzieści siedem złotych miesięcznie. Kupuj w niskich ratach w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Lody kręcą wszystkich. Teraz lody Big Milk Trio za cztery pięćdziesiąt przy zakupie dwóch sztuk i lody Grycan za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk z żabką.
Długo jeszcze?
Żabka. Uwolnij swój czas.
Jedno jest pewne, bywają naprawdę ciężkie dni.
Ale papier rumiankowy Regina zapewnia Ci delikatność i miękkość każdego dnia. Regina. Paper for People.
Łacia ty i ja i to, co ważne. Weź udział w loterii serka łaciatego. Kup swój ulubiony serek, zarejestruj paragon na łaciatyija kropka p l i wygraj tysiące na to, co ważne w kuchni. Szczegóły na łaciatyija kropka p l.
Maślanka Mrągowska łączy wakacje z nagrodami. Rusza wielka wakacyjna loteria. Do wygrania dziesięć tysięcy złotych, termomiksy i nie tylko. Kup swój ulubiony smak maślanki mrągowskiej, zarejestruj paragon i wygraj. Włącz się do gry.
Vida X L.
Gotowi na słońce? Fajne meble w przystępnych cenach z darmową dostawą do domu. Wejdź na vida x l kropka p l. Ciesz się życiem za mniej.
Podążaj za biedronkowymi oszczędnościami i promocjami na grilla. Do soboty. Udo lub podudzie kurczaka Kraina Mięs. Megapaka sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A wszystkie soki, nektary i napoje Riviva. Drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Oto powody, by iść do Biedronki.
Mateusz, cykl eko przy takich zabrudzeniach?
Idziesz na kompromis, szefie?
So what? Somat. Somat Excellence. Mój numer jeden na przepalenia również w niskich temperaturach. No i co? A nie mówiłem? Mój numer jeden na nieskazitelne czyste naczynia. Zmień na Somat.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram pam pam pam.
Tania sobota w Lidlu. Schab wieprzowy bez kości dwadzieścia trzy procent taniej, tylko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram przy zakupach za minimum sześćdziesiąt dziewięć złotych. A dodatkowo woda mineralna Muszynianka półtora litra, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę przy zakupie zgrzewki. Kalafior aż pięćdziesiąt procent taniej, tylko cztery czterdzieści dziewięć za sztukę. W sobotę zakupy robię w Lidlu.
Z doskonałego połączenia owoców powstaje prawdziwa przyjemność. Lipton, mocno owocowa nowość.
Jak krem, zmysłowo płynie czas. Na chwilę uciekłam mu. Jeszcze zostanę tak. Cud finezja, tak kremowa, tak zmysłowa.
W salonach Agata dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Na przykład wszystkie kolekcje mebli dziecięcych i młodzieżowych do trzydziestu procent taniej, a setki dodatków jeszcze więcej, bo aż do czterdziestu procent taniej.
Jej, dostałam nowy telefon!
Bo jest w plusie, w stałych niskich ratach.
Filip, dajesz słowo?
Słowo całej ekipy.
Smartfony Samsung z serii Galaxy S dwadzieścia trzy w dwudziestu czterech stałych ratach zero procent. Teraz aż osiemset złotych taniej. Plus.
Gdzie tanie lato na bogato mam? W Kauflandzie od czwartku lody Zielona Budka dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za litrowe opakowanie przy zakupie dwóch, a kawa rozpuszczalna Jacobs Cronat Gold lub krema dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.